Choroba jest zjawiskiem wielowymiarowym. Jej najbardziej dokuczliwe objawy obserwujemy na poziomie fizycznym. To one przykuwają naszą uwagę, bywa, że budzą lęk. Motywują nas do poszukiwania sposobu, by jak najszybciej się od nich uwolnić. Działanie na poziomie fizycznym może być na jakiś czas skuteczne, ale nie może przynieść rozwiązania trwałego, dlatego że symptomy fizyczne są skutkiem dysharmonii na poziomach subtelno-materialnych, które składają się na wielowymiarową konstrukcję ludzkiej istoty. Przekładając to na bardziej zrozumiały język, każda choroba ma swoje źródło w tym, co bardzo ogólnie nazywamy psychiką. I dziś jest już wiele metod, które zajmują się powiązaniami pomiędzy ciałem i psychiką. Problem tkwi w tym, że w większości przypadków brakuje zrozumienia złożoności konstrukcji tego, co nazywamy psychiką. Brakuje zrozumienia zależności pomiędzy warstwami, które się na nią składają i wiedzy na temat praw, które w każdej z tych warstw działają. Bazą do zrozumienia tego, co skrótowo nazywamy psychiką, jest w każdym indywidualnym przypadku potencjał poziomu świadomości człowieka. Każda warstwa tej konstrukcji, przekonania, myśli, emocje, uczucia, jest utkana na kanwie tego potencjału. Brak zrozumienia tego zagadnienia sprawia, że w wielu przypadkach posługiwanie się metodami pracy z emocjonalnymi przyczynami chorób jest niczym więcej jak tylko bardziej zaawansowanym od działania na poziomie fizycznym sposobem tymczasowego usuwania objawów choroby. Popatrzmy na symptomy choroby jak na problem zatkanej rury od zlewu. Widzimy gromadzącą się w zlewie brudną wodę, która nie może odpłynąć. Możemy ją usunąć w nadziei na to, że następnym razem się nie zbierze. Możemy potem zacząć dbać o to, żeby nie odkręcać za mocno kranu, myć naczynia pod cienkim strumykiem, tak by woda mogła przesączać się przez zatkany kanał, nie gromadząc się w zlewie. To w przypadku choroby mogłaby być mm, analogia do działania na poziomie fizycznym. Na początku zadziałamy radykalnie, żeby wyeliminować objaw, czyli usuniemy wodę, a potem <clears throat> będziemy lawirować tak, żeby dostosować szybkość i intensywność jej wypływu z kranu do możliwości przepływu przez zatkaną rurę. Na przykład, odnosząc to do choroby, zmodyf- zmodyfikujemy tryb życia, czy też będziemy łykać przepisane przez doktora tabletki.
Powiedzmy, że zaczynamy dostrzegać, że nie jest to działanie satysfakcjonujące i szukamy nowych rozwiązań. Trafiamy na informację o tym, że źródło choroby leży w psychice. W odniesieniu do gromadzącej się w zlewie wody zrozumieliśmy, że gdzieś głębiej jest zatkana rura i potrzebne jest jej udrożnienie, żeby woda mogła swobodnie płynąć, zamiast gromadzić się w zlewie. Jeśli usuniemy ten zator, nie będziemy musieli regulować prędkości i objętości wypływu wody. Korzystamy więc z pomocy kogoś, kto umie ten zator namierzyć, ponieważ ma wiedzę o powiązaniach chorób z emocjami i uczuciami. Zna klucz do usunięcia tego zatoru. Potrafi zadać pytanie, które zator usunie. I staje się cud. Pytanie klucz zadziałało jak preparat, który wsypaliśmy do otworu w zlewie. Zator został usunięty, rura się udrożniła, przepływ się odblokował, a my widzimy spektakularnie szybki efekt. Czujemy ulgę i jesteśmy pod głębokim wrażeniem tej operacji, bo widzimy jej namacalne efekty. Choroba mija, nic nas nie boli. Cudownie. Ale na jak długo? Z mojego doświadczenia wynika, że do następnego razu. I tym razem użyte wcześniej słowo klucz prawdopodobnie nie zadziała. Trwały efekt udrożnienia przepływu może pojawić się tylko wtedy, gdy zajdzie radykalna zmiana w naszym sposobie doświadczania siebie, świata i innych ludzi. Nie opowiadania o naszym doświadczeniu, ale prawdziwego, realnego doświadczania. Właściwie postawione pytanie podczas konsul- podczas konsultacji jest w moim odczuciu tylko kolejnym etapem diagnozy. Ulga i cofnięcie się fizycznych symptomów sprawiają, że my postrzegamy ją jako metodę uzdrawiającą. Niestety to jest pułapka. I jak to z pułapkami bywa, czasem potrzeba dłuższego czasu, żeby zauważyć, że w niej utknęliśmy. Kluczem do trwałych zmian jest praca, która uwzględnia możliwości i ograniczenia wynikające z potencjału naszego poziomu świadomości i zastosowanie takich narzędzi, które będą kompatybilne z naszymi indywidualnymi zasobami. Dla przykładu powszechne, powszechnie dziś w pracy stosowane, powszechnie dziś proponuje się w pracy z biologicznymi konfliktami uwalnianie uczuć. Często bez zrozumienia, że znaczna część ludzi nie ma do nich dostępu. U niektórych wynika to z mechanizmów obronnych, u innych jest to natura indywidualnego potencjału świadomości.
O ile w pierwszym przypadku trzeba skupić się na odblokowaniu dostępu do emocji i uczuć, który istnieje, tylko został, kolokwialnie mówiąc, zagruzowany, o tyle w tym drugim przypadku ten dostęp trzeba od podstaw zbudować. Jeśli nie mamy wiedzy i doświadczenia w tym obszarze, będziemy poruszać się w opowieściach o emocjach i uczuciach, które nie mają nic wspólnego z doświadczeniem. Uświadomienie sobie istoty biologicznego konfliktu, nawet jeśli powiązane jest z uzdrowieniem ciała, w większości przypadków samo z siebie nie czyni żadnej zmiany w potencjale poziomu świadomości. Więc tak naprawdę jego długoterminowy skutek będzie taki sam jak w przypadku zastosowania praktycznego rozwiązania konfliktu, na przykład zakończenia związku z toksycznym partnerem. Jeśli jesteś gotów, gotowa na zgłębianie tematu zdrowia i choroby z perspektywy potencjału poziomów świadomości, zapraszam Cię do udziału w ósmej edycji Akademii Psychobiologii Vedica.